Hello.
Hello, e, nazywam się Anna. E, Podczas swojej pracy zawodowej uległam wypadkowi samochodowemu. Podczas wypadku uderzyłam niefortunnie głową o zagłówek samochodu.
Gromkie, Mhm.
Uszkodziłam sobie dwa kręgi kręg, C pięć, C sześć. W wyniku tego w okolicach około dwóch miesięcy po wypadku zaczęło się porażenie nerwu, władza w ręcach utracona i, yy, i yy, problem z chodzeniem, tak?
Mhm.
Tak zwane chrom-, medycznie chromanie przystankowe neurologiczne.
Mhm. Mhm.
E, sześć miesięcy po wypadku praktycznie utrata władzy w rękach, nogach, na tyle, żeby pracować zawodowo. E, historia z lamininą zaczęła się osiem miesięcy po wypadku. E, tylko i wyłącznie jedną tabletką podstawowej lamininy.
Mhm.
Ze względu na trudność pozyskania, bo w Polsce nie można było kupić, więc yy, i po trzech tygodniach odzyskałam władzę, siłę yy, i miałam możliwość noszenia cegieł na budowie.
Mhm. Wow. Nice, nice.
Wracało, bardzo szybko wracało zdrowie, właśnie siła witalna, siła fizyczna.
Uh-huh.
Wróciłam do pracy, do, do zawodu. Yy, no i zaczęłam zarażać innych. Byłam chodzącą reklamą lamininy.
Wow. Congratulations. Thank you. Bardzo dziękuję.